Niewygodna droga.
Oh, man! I signed up as an explorer.
Miałem tu pracować w charakterze badacza.
An adventurer!
Przeżywać różne przygody.
You know, you're a basic galactic hero.
Miałem zostać galaktycznym bohaterem.
<sighs> Since when does that include gardening duty?
Do czego mi praca w ogródku?
These wild bean vines could cover for a Predacon ambush.
Te dzikie winorośla mogą nas zabezpieczyć przed niespodziewanym atakiem predatonów.
One must always be on the alert for sneak attacks.
Musimy być zawsze czujni i gotowi.
Funny.
Zabawne.
<laughs> That's just what I was thinking.
Właśnie o tym pomyślałem. Atak.
Oh, I gotcha!
Mam cię. Co? Ty nędzny robaku.
Predacon signatures detected around base perimeter.
Znaki predatonów w pobliżu bazy.
Bringing Sentinel online.
Aktywacja warty.
No, Dinobot and Rattrap are still outside.
Nie. Dinobot i Szczurotron są na zewnątrz.
Rattrap, code 1 emergency.
Szczurotronie, niebezpieczeństwo, wracajcie do bazy.
Return to base.
<laughs> No can do there, Big Green.
Nie mogę. Mam teraz poważne problemy.
I got problems of my own.
I'm going outside.
Idę po nich.
<laughs> You big
Ty wielki durniu.
We're under.
Zaatakowali nas.
Oh, really?
Doprawdy?
Got any other astute observations you'd like to make, Lizard Lips?
Zauważyłeś jeszcze coś ciekawego?
Get inside, you two.
Obaj do środka.
Move!
Prędzej.
You heard him.
Słyszałeś?
Move it!
Pośpiesz się.
Unlike you,
W przeciwieństwie do ciebie, ja nie uciekam z pola walki.
battle. Hey! You calling me chicken, Chopperface?
Uważasz mnie za tchórza?
Will you save it?
Przestańcie wreszcie.
I can't hold them off.
Sam nie dam rady.
Tarantulas!
Tarantulator, terroryzacja.
Rhinox!
No Soronie.
Yo, hang in there, big guy.
Trzymaj się mocno, olbrzymie.
Give me a hand here.
Pomóż mi.
They're in!
Są w środku.
Sentinel, online.
Mission accomplished.
Aktywacja warty. Misja zakończona.
Retreat!
Odwrót.
Status report.
Czekam na raport.
Unit has been infected with an energon discharge virus of unknown type.
Nosoron został zatruty wirusem energonowym nieznanego rodzaju.
If unchecked, the system will begin to spontaneously discharge energon reserves until depleted.
Bez właściwego nadzoru jego system będzie wydalał energon aż do samounicestwienia.
Can you cure it?
Możemy to naprawić?
Oh, never mind.
Nic się nie stało.
Quick, go to beast mode!
Szybko, przejdź w formę zwierzęcą.
Whew. That's better.
Tak już lepiej.
<laughs> Yeah, good thinking, Spots.
To był dobry pomysł.
That's it.
Na zdrowie.
I would suggest we move him to a less vulnerable location.
Przenieśmy go w bezpieczniejsze miejsce.
His power cells are fading fast.
Jego komórki mocy zanikają.
If we don't find a counter-virus soon,
Jeśli nie znajdziemy antywirusa, nie tylko zniszczy bazę, ale i siebie samego.
he'll not only destroy the base, but himself as well.
You sure about this, Chopper Face?
Na pewno wiesz, co robisz?
I inflicted considerable damage on Tarantulas.
Poważnie uszkodziłem tarantulatora. Nie ucieknie daleko, a z pewnością ma antywirus.
Gone far, and he will no doubt have a counter-virus. Yeah?
Miejmy nadzieję.
Well, you better hope so.
Dla twego własnego dobra.
For your sake.
Excuse me.
O, przepraszam.
Are you implying that the current situation is somehow my responsibility?
Sugerujesz, że jestem odpowiedzialny za tę sytuację?
Well, you did start it, gearhead.
Sam to wszystko zacząłeś.
I beg to differ, cheese lips.
Chciałbym, żeby było inaczej. Ptasi móżdżek. Śmieciojad.
Sheesh, they call me the immature one.
I to ja mam być niedojrzały?
Hey, Optimus, are you sure it was a good idea sending those two out together?
Optimusie, jesteś pewien, że ci dwaj powinni wyruszyć razem?
To be honest, no.
Szczerze mówiąc, nie.
But their squabbling has caused problems before.
Ich kłótnie przyczyniły nam już dosyć problemów.
They'll either learn to work together or they'll destroy each other.
Albo nauczą się współpracy, albo zniszczą się nawzajem.
Right now, I don't really care which.
Wynik nie jest tak istotny.
Wait! I detect a scent.
Zaczekaj. Czuję jakiś zapach.
Vile corruption.
Zbrodnicza korupcja plus odór gnicia.
A whiff of festering putrefaction. So I had a limburger sandwich for lunch.
Zjadłem czyjąś kończynkę na lunch.
<laughs> I'm a rat.
W końcu jestem szczurem.
Give me a break. I have been uncomfortably aware of your stench for the past hour, but
Od godziny jestem już zmuszony do wąchania twego zapachu. Ale tym razem to coś innego.
this is something else.
Tam.
Something over there. Yeah! He's mine!
Jest mój.
Leave battle to the warriors, mouse!
Zostaw walkę wojownikom, myszko.
Hey, where'd he go?
Gdzie on jest? O nie.
Oh, no. <laughs> Playground's closed, Minimos.
Koniec zabawy, minimale.
Well, this is the pits.
Ktoś pluje pestkami.
Ooh, that's gotta hurt.
To będzie bolało.
Base power down 20%, Bigbot.
Moc zasilania bazy spadła o 20%.
Those sinus torpedoes of Rhinox's are draining us dry.
Chore zatoki Nosorona wkrótce i nas wykończą.
They're not doing much for the decor either.
Na pewno nam nie pomogą, ale musimy zostawić go na stanowisku, aż Szczurotron i Dynobot znajdą antywirus.
But we've got to keep him online until Rat Trap and Dinobot get that countervirus.
Like, I know you don't need any more bummer news, but those two are showing a decided absence from my scanner screens.
Pewnie nie chcesz już słyszeć złych wieści, ale moje radary chyba wysiadły.
Better call Tigertron and Airraiser.
Trzeba wezwać Tygrytrona i Brzytwozorę.
We may have to take our complaints to Megatron himself.
Złożymy skargę samemu Megatronowi.
So, the Energon discharge virus actually worked.
Więc nasz wirus energonowy działa?
Take it from me. I've got the toasted tail to prove it.
Popatrz na mnie. Przysmażyłem sobie ogon.
Excellent.
Doskonale.
Yes. Prepare more of the virus immediately.
Przygotuj nową porcję wirusa.
We must infect the rest of the Maximals.
Zarazimy resztę Maksymali.
There is a problem, Megatron.
Jest pewien problem.
Tarantulas has not yet returned.
Tarantulator jeszcze nie wrócił.
And as always, he's encoded his data track.
Jak zwykle zaszyfrował swoje współrzędne.
I can't access them.
Nie wiemy, gdzie jest.
Then find him!
Znajdźcie go. Szukajcie wszędzie.
Start with his lab. Search everywhere.
Najlepiej zacznijcie od laboratorium.
I want that virus.
Muszę mieć ten wirus.
Man, this day just keeps getting better and better.
Mamy fantastyczny dzień.
Yeah, there is little I enjoy more unconscious arachnid through underground tunnels.
O tak. Nic mnie tak nie cieszy, jak wleczenie za sobą pająka przez podziemny tunel.
Now, this is absurd.
To absurd.
Hey, we need Spider-Boy there to get the counter-virus, pothead.
Spokojnie. Tarantulator musi nam dostarczyć antywirus.
And you know these caverns gotta lead to his lab.
To na pewno droga do jego laboratorium.
I know nothing of the sort.
Nic mi o tym nie wiadomo. W przeciwieństwie do ciebie nie tracę czasu na wędrówki po ściekach.
You, I do not spend my time scurrying through sewers. Yeah? Well, a sewer smells better than your breath, Bronco Brain.
Te ścieki pachną przyjemniej niż twój oddech.
You'll get used to it when I bite your useless head off.
Przywykniesz do niego, kiedy odgryzę ci łeb.
Die,
Gincie, Maksimale. Milczeć.
So, you got a better plan?
Masz lepszy plan?
No.
Nie.
But I still dislike the idea of expiring underground.
Ale nie gustuję w kanałach. To uwłacza godności wojownika.
It lacks a warrior's nobility. Oh, hey, no sweat.
Nie martw się.
<laughs> 'Cause I ain't letting nobody waste you down here.
Nie pozwolę, żeby ktoś cię tu zniszczył.
That's a pleasure I'm reserving for myself.
Tę przyjemność zostawiam sobie.
Ooh, I appreciate your concern.
Doceniam to.
But let me assure you, being shot by a malodorous mouse would not exactly earn me a seat in Silicon Valhalla.
Ale zapewniam cię, że śmierć z rąk szczura nie zapewni mi miejsca w pośmiertnej krainie wojowników.
Aw, poor baby.
Biedactwo.
Black Arachnia to Megatron.
Arachna do Megatrona, niech wszystkie Predatony zameldują się zaraz w laboratorium Tarantulatora.
I would suggest all Predacons report to Tarantulas' lab immediately.
Będziemy mieli gości.
To have company.
Whoa! Now that's a
To się nazywa przeziębienie.
We can't wait any longer.
Nie możemy dłużej czekać.
For Rhinox's sake, we'll have to launch a frontal attack.
Ze względu na Nosorona będziemy musieli przypuścić frontalny atak.
Wait.
Zaczekajcie.
I'm coming too.
Idę z wami.
Hey, hang on, Brute Buddy.
Niezupełnie. Jesteś przeziębiony.
You're a little under the weather, aren't you?
Hey, if I'm going to wreck the wallpaper, I might as well do it on Pred turf.
Jeśli mam kichać, to mogę kichać na Predatony.
Your power cells are dangerously low, Rhinox.
Jesteś znacznie osłabiony.
Better convert to beast mode and eat something.
Lepiej przejdź do formy zwierzęcej i zjedz coś. To podniesie ci poziom energii.
It'll keep your energy up.
Good idea.
Niezły pomysł.
Airazor and I will take the point.
Razem z Brzytwozorą ruszamy górą, a wy jak najszybciej biegnijcie do bazy Predatonów.
The rest of you converge on the Pred base as fast as you can. Prime Jets, on!
Napęd odrzutowy.
Ah, here it is.
Jest.
The virus?
To wirus?
No. The counter-virus.
Antywirus.
Oh, it's probably what they're after.
Pewnie tego szukają.
I'll destroy it.
Zniszczę go.
No!
Nie.
A bargaining chip should remain in play until the game is over.
Trzeba go zachować jako element przetargowy do końca rozgrywki.
Yes.
Why do you always talk to yourself?
Dlaczego ty zawsze mówisz do siebie?
I simply have a penchant for intelligent conversation.
Bo lubię inteligentnych rozmówców.
Here they come!
Idą tu.
Hold your fire, you fools!
Nie strzelać, głupcy, jeszcze ich nie widać.
Wait for the target!
Osłaniaj mnie, szczurze.
Do not fire, Megatron!
Nie strzelaj, Megatronie, mam zakładnika.
Hostage!
Why, so you do.
Rzeczywiście.
Now, are there any other stupid Maximal ploys you wish to try?
Chcesz wypróbować inne naiwne sztuczki Maksymali? Co powiesz na tę?
Well, how's this, scale belly? Gotcha.
Mam cię.
Huh? What? No one move!
Nie ruszać się.
Hey, Scrape Nice of you to show, but we already been here and done that.
Cześć, małpeczko. Miło cię widzieć, ale już załatwiliśmy tę sprawę.
Situation.
Opanowaliśmy sytuację.
Control.
I think not, no, for I still have counter-virus.
Niekoniecznie. To ja mam antywirus.
And unless you immediately convert to beast mode and surrender, your green comrade will soon go offline.
Jeśli natychmiast się nie poddacie, wasz zielony przyjaciel ulegnie zniszczeniu. I kwita.
Permanently.
Don't.
Nie.
No choice.
Nie mamy wyboru.
Right now, our first priority is your survival.
Twoje życie jest najważniejsze.
Beast mode.
Bestia.
There are times when I prefer to be a predator.
W takich chwilach wolałbym być predatonem.
You see, a bargaining chip is always useful.
Widzisz? Zawsze trzeba mieć element przetargowy. I już po wszystkim.
But now the game is over.
What's wrong?
Co ci jest?
Wild vines.
Te dzikie winorośla są ciężko strawne.
Hard to digest.
Do not turn your back on me, Maximal scum!
Nie odwracaj się do mnie plecami, Maximalu.
Oh, no!
O nie, tylko nie to.
Not that! Oh, that did it!
Udało się.
Let's go!
Idziemy.
Not without the counter-virus.
Najpierw antywirus.
Gotcha.
Mam cię.
Yeah, a little welding, a little paint, and hey, yeah, the joint looks like home again.
Odrobina farby, kilka śrubek i nasza baza będzie wyglądała jak dom.
Well, that's because you're used to rat holes.
Chyba tylko dla szczurów.
Never ends, does it?
To się chyba nigdy nie skończy.
Sorry.
Przepraszam.
It could have been worse, right?
W końcu mogło być gorzej.
This is certainly the most humiliating defeat of my entire career.
To najbardziej poniżająca klęska w mojej karierze.
Yes.